Dzień dobry, ja jestem uspokojona, jeżeli chodzi o te moje skurcze, więc i Was uspokoję, bo dużo osób się martwi, co mnie bardzo cieszy i bardzo dziękuję za troskę. Nie macie się o co martwić, wszystko przebiega, w ogóle moja cała ciąża, ja Wam kiedyś to opowiem, moja cała ciąża przebiega jak w zegarku. Każdy nowy tydzień ciąży to są te objawy, które powinny być w tym okresie ciąży, nie? Po prostu, no jestem doskonała. <laughs> Nie, ale <laughs> pisałam do swojej położy, powiedziała, że wszystko idzie tak, jak iść powinno, że się cieszę, że tak się dzieje, bo tak się powinno dziać. No jest super, no bosko. Jestem teraz na etapie halo, mogę urodzić w każdym momencie, więc no czuję taką ekscytację i kurczę, nawet nie wiem, jak opisać ten stan, bo to jest taka ekscytacja z taką niewiadomą, że aż dziwne, dziwne, ale bardzo, bardzo miłe i sympatyczne. I odnośnie tych skurczy nocnych, powiem na gorąco, no bo już pewnie do tego tematu nie wrócę, nie będę odgrzewać kotleta. Ale one były bolesne, były takie jednostajne, jednolite. Dziewczyny, wiecie, jak jest okres i jest ten pik bólu, że tak was boli, że po prostu już nie możecie, to to trwało i trwało i trwało. I właśnie to mi pokazało, że to nie są skurcze porodowe, te takie typowe przed porodem, bo właśnie nie były góra dół, góra dół. I to mnie trochę uspokoiło. Więc bolało, ja zamykałam oko, żeby to jakoś przespać ten ból, bolało, no wiecie jak to ten. Jakoś przetrwałam. Pamiętam, że były dwa takie skurcze mocne w nocy. Rano wstałam i co kilkanaście minut czułam taki ból okresowy, ale nie był on tak nasilony jak w nocy, więc napisałam od razu do położnej, uspokoiła, też dużo osób tutaj na Instagramie mnie uspokoiło, a druga połowa nie. Też super timing i dobrze się składa, bo panowie dzisiaj oddają nam pokój malucha. Składają od rana meble. Widzę, że tutaj komoda jest jeszcze, ale łóżeczko już poszło na górę, już tam widziałam lampki. No jest piękny pokój. Pięknie, żem to sobie wymyśliła. Pięknie. Wszystko to był mój zamysł, ale no jest cudnie. Jest z klasą, stonowane, bez takich pstrokatych rzeczy, więc ten pokoik będzie rósł sobie z dzieckiem. I oczywiście jak będzie drugie dziecko na przykład, kiedyś, i będzie to dziewczynka, to też ten pokoik będzie takim przechodnim pokoikiem dla każdego <laughs> dziecka. Będzie można dodać jakieś elementy różowe, do tego właśnie będzie można dodać elementy jakieś niebieskie bądź zielone. No jest tutaj wszystko przemyślane w tej... <laughs> Mimo że dziurawa ta głowa w tej ciąży, to jeszcze daje radę wszystko sklejać. Też jesteście bardzo ciekawi tego pokoju.
A mi przeszła myśl przez głowę, aby nagrać rolkę z tego całego zamieszania. Mamy wideo przed, w trakcie i teraz chciałabym dograć po. Też chciałabym nagrać jakieś tam uzupełnianie szuflad, bo widziałam, ja normalnie powiem Wam, że ja to oglądałam przed ciążą. Mnie takie coś interesuje, jak ktoś sobie układa w szufladach. No więc takie coś planuję nagrać. No, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy mój zapał będzie równie mocny jak teraz, bo przez ostatnie dni to mam zapał do niczego. Po prostu nawet mi się gotować nie chce, nie? Nic mi się nie chce. Ale nic nie muszę. <laughs> Dobra, to tyle. Tyle? Tyle. Do zobaczenia. Trzymajcie kciuki za mnie. Za nas.